But me hear the bass. Bass Rock. D A S S. Um, schronisko uciekinierów, prawdopodobnie ludzi chorych. Nie do końca wyczytałem. A aktualnie siedlisko ptaków. E, to białe, to ptaki na szczycie. A jest też tam latarnia, nie zamieszkała przez ludzi. Podejrzewam, że żeby się tam dostać, to trzeba jakieś specjalne pozwolenia zdobywać. Ptaczy, ptasie, ptasia skała w chwili obecnej. Tantallon Castle. Jak wcześniej wspomniałem, królewna, zła królewna chowała krasnoludków w gołębniku. Sama natomiast mieszkała w podziemiach tego zamku. A z racji, że była zła królewną, nie wpuszczano jej więcej. Szybciutki przejazd, powolny przejazd na tylko wybrane fragmenty. Wejście, brama, główna wieża, środkowa wieża, wieża jedna, wieża druga, pod światło trochę będzie kiepsko. I linia brzegowa. Jest odpływ, więc można też sobie zaobserwować klif. Tu jest jeszcze ściany zamku. Wieżyczki strzelnicze, podejrzewam, chroniły od dojścia do morza. Jeszcze raz Bass Rock. No i niekoniecznie zła, tym razem nie kapturokowa królewna. Ja. A widzę tam ludzi na łódkach. Nie wiem, co robią, ale na pewno nic dobrego. Trzeba ich filmować. Wysłańcy królewny, posłańcy. Czerwone punkty, jeżeli je widać. Na tym e, kończy się kolejny odcinek. E, ptaków widzę bardzo dużo na wodzie. Bardzo dużo. A tam jeszcze więcej latają, chmara. Musi to być naprawdę super widok. Szkoda, że nie mogę się tam dostać w chwili obecnej, ale kiedyś może. A kolejny odcinek kończę, zacznę kolejny później.